Ten.
Dobra, wchodzimy.
Dobra.
Siema, widzowie, dzisiaj gramy w Team Fortress 2, jest ze mną Chucky.
Siemanko, widzowie.
I Andrzej.
Guten Morgen, widzowie.
<laughs> Beka.
Dobra, chłopaki, o, dobra, chłopaki, jesteście.
O, jesteśmy, jesteśmy.
Ej, Random Man from Poland! Jest ktoś polski na tym.
Niedawno sobie kupiłem takie fajne kosmetyki do tego, do Solda, takie włosy do Skauta. I sobie kupiłem tatko głowonóg.
Chłopie. Ej, no Andrzej się, ej, no dlaczego się Andrzej się nazywasz?
<laughs>
No ojciec Gregory Gaming.
Ojciec Gregory Gaming, nie mogę.
Nie, to jest ojciec Gering. Goering.
<laughs> Gregory Gaming, nie mogę.
A, dobra, przepraszam.
Ej, Chucky, fajne masz kosmetyki.
Ja?
Tak, fajne masz kosmetyki do skauta. Czekaj, muszę poprawić łapki, bo coś niewygodnie jest.
No wiem. Ja sobie jeszcze będę chyba spodnie kupywał.
Ja mam 8 złotych.
O, ale... Ej, ten Yeti ma ładne sutki.
Mój tata mi niedawno doładował 20 złotych na mój portfel Steam, więc sobie trochę pokupywałem.
Chłopie, zrób se level. Chłopie, zrób se level.
Lecimy, o Jezu, ty.
Dobra, chłopaki, idziemy, nadjeżdżamy tam, wjeżdżamy tam wściekłym.
No, ja mam floga, więc sobie jeszcze lepiej poradzę.
Dobra, wjeżdżamy.
Ała.
A ja mam solda.
Helpa, helpa! O.
Cholera, mnie tak wszystko swędzi. Dobra, nie będę się drapał. Po prostu. Choć nie wszystko, ale coś mnie tam swędzi.
Ja tam zawsze jak mnie swędzi, to ja nigdy wytrzymać nie mogę.
Kurde, nawalają, nawalają, jak nawalają chłopy.
Ja będę medykiem,
Dobra, zabiłem skauta, zabiłem skauta.
O, czyli to byłeś ty, dobra.
Wy jesteście.
I nadchodzi kolejny, nadchodzi kolejny, nadchodzą kolejni, nadchodzą kolejni.
Ja ich tutaj palę.
Kurde, zabrał mi, Spy mi zabrał apteczkę.
Oskar, cofnij się! Cofnij się, Oskar!
14 HP!
Dobra, idę, dobra, leczy mnie.
Dobra, już nie było mowy o niczym.
Kurde, zabił mnie, Senserio. Senserio, co to jest za imię?
<laughs> Serio.
Dobra.
<laughs> Nie, nie mogę. Dobra, chłopaki, nadjeżdżamy.
Eee! Zaraz oni nas wjadą z nas.
Ej, wjeżdżali nam na spawna!
Tak, wjeżdżają nam na... O, ktoś opuścił grę, widziałem na oczach. Ło! Ło, zabiłem kogoś, zabiłem kogoś.
Tragiczne zdarzenie. Ktoś opuścił grę na oczach jednego z graczy.
Tak, widziałem, jak gościu tak wyparował nagle.
To musiało być straszne.
Czy to spy?
No, ej, no ja mam patelnię, chłopie.
Czy to jest spy?
Chłopie, ja mam patelnię.
Au.
Dobra.
No chłop mi po prostu w łeb strzelił ten z gwardzisty i dobra.
Gdzie wy
O, dziękuję
I nie żyje.
jesteście?
chłopaki, jak jesteście w moim zespole, to pomagacie mi w kontraktach.
Gdzie wy jesteście?
No bo ja jestem z tobą, no.
Ja się z Pyrem biję jakimś, ja się z Pyrem biję. O nie, salt, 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 zabiłem go, zabiłem go. Jak go zdjąłem, ja jestem dobry. Dobra. I zniszczyłem teleport, zniszczyłem teleport. Pyro nadchodzi.
Ej, no, ej, no, powiedzcie medyk.
Wróciłem z wakacji na Węgrach byłem.
Gdzie wy jesteście?
No.
Zabiłem ich! Jak ich biję, chłopie! O Jezu! I dzięki chłopaki już prawie mi kontrakt zrobiliście.
Ej, dobra, a gdzie ty jesteś, Oskar?
Ja się odradzam dopiero, Andrzej.
A, no dobra.
To jest tak na serio Marcel, ale ma przezwisko Czaki.
No.
Ja dosłownie myślałam, że go tak rodzice nazwali. Ale jakby go tak, jakby, ale nazwać swoje dziecko, na przykład, nie wiem, to tak jakby nazwać swoje dziecko Ogryzek. To by musieli,
Dobrze, Andrzej, że ty nie jesteś ogryzkiem. Byś się cieszył, jakby cię tak twoi rodzice nazwali?
Gdzie wy jesteście?
no to by mnie...
Ja biję się z Soldem, zabiłem go.
O, a ja ci będę pomagał.
Dobra, dziękuję. Wjeżdżamy i ich niszczymy.
Idziemy na te ziemniaki.
Na te ziemniaki, nieźle.
Bo oni też na tych ziemniakach
Szybciej, szybciej, szybciej!
bo oni na ziemniakach po pierwsze grają.
Idzie Pyro, idzie Pyro. No, prawie leżysz, git.
Prawie umarłem.
Zabiłem go, zabiłem go.
Au. Dobra, to ty. Szpieg. A nie, to nie, dobra.
Spy.
Na.
Nadchodzą, nadchodzą. Kurde, jak oberwałem, kurde, jak oberwałem.
Powiedz medyk, powiedz medyk.
Nadchodzą, nadchodzą. Uwaga, bo nadchodzą. Spy, spy, zabiłem go.
Ty.
Biorę tego.
Kurde. Odpalam furię, odpalam furię.
Dawaj, dawaj.
Dobra, biorę solda.
Nadjeżdżamy, rozwalamy ich.
Ja też idę tam.
Rozwalamy ich.
O, jestem z wami tutaj.
Dobra, ja idę rozwalać. Zabiję jakiegoś enga. Kurde, amunicja mi się powoli. Jest paczka! Paczka, jakie tam dwie paczki leżały.
Ja tam zajmuję ten punkt, nic nie robię.
Opowiem wam historię, dlaczego mój tata się zrobił łysy.
No.
To ja w ogóle nie wiedziałem, że on ma jakiekolwiek włosy i nie wiedziałem, że on jest łysy.
Bo wiecie czemu?
No ja też.
Bo chłopaki, wiecie czemu mój tata jest łysy?
No dlaczego? Bo ma raka.
Bo nie ma raka, Bo moja rodzina też była łysa, jest łysa, znaczy się.
A mama też? Nie no, mama to nie.
Nie jest łysa. Mama nie jest łysa, ale mój dziadek był łysy, mój wujek jest łysy, tylko mój drugi dziadek już nie żyje niestety.
No.
Zmarł kilka dni przed...
Dobra, dawajcie, dawajcie!
Mój też dziadek nie żyje.
Tak, zmarł kilka dni przed moim urodzeniem.
Ten mój dziadek to umarł w 87.
W 87, o jak długo.
No, on po prostu wszedł do domu, potknął się o próg i już nie wstał. Ale po pierwsze miał raka serca.
Serio?
Więc po pierwsze dostał ataku serca i jednocześnie się przewrócił.
A zgadnijcie, dlaczego mój dziadek umarł.
Medyk, medyk!
Był na wojnie.
Na wojnie?
Nie wiem, może.
Powiem wam, palił papierosy i dlatego umarł. On tak palił papierosy. Mój tata razem z moją babcią mówili mu, żeby przestał palić. On nie słuchał i dalej palił i nie uwierzycie, ile on paczek dziennie palił.
No ile?
Dwie paczki dziennie on palił.
Chryste.
I nie chciał przestawać, bo...
Moi rodzice też palą, ale tak to z jedną paczkę dziennie, to jest maks. Ale znaczy mój dziadek to też pali, ale on nie ma polskich papierosów, tylko ma białoruskie przemytu.
Białoruskie papierosy? Serio takie istnieją, chłopie?
No. No normalnie mają cyrylicę napisaną na tym, coś tam jakieś, nie wiem. Są też takie obrazki jak na tych, nie wiem, Chesterfieldach czy czegoś tam.
Ej, no nagrywa się? Ej, no nagrywa się? Nagrywa się?
Jezu, mnie tak swędzi, a dobra, nie chce mi się drapać na razie, bo przegramy.
Ej, Oskar, Oskar!
Tak.
Nie chce mi się drapać, co to jest w ogóle.
Dobra, mogę się teraz podrapać troszkę.
Oskar!
Pyro, pyro!
Oskar!
Tak, Czakisiu, tak?
Nagrywa się?
Nagrywa się cały czas. Czekaj, sprawdzę. Tak, nagrywa się dobrze.
Co?
Nagrywa się dobrze.
Nie wiem.
O kurde, jak mnie wystrzelił chłop. Czakisiu, gdzie ty jesteś?
No, ej, no to się nagrywa? Nagrywa się?
Tak, nagrywa się cały czas. Tak, nagrywa się.
Au.
Już 8 minut trwa. Jak się nie mylę. Tak, 8 minut chyba.
Dobra, ja odpalam mymy pychy.
Sprawdzę. Tak, to 8 minut już trwa.
Ja
Dobra,
Nie wiem, czy...
widzę działko.
umarłem.
Ja nie wiem, czy to są sekundy, czy to są minuty.
Lecę.
Tak, to są chyba minuty. Tak, minuty to są. Bo jak bije godzinę...
A ile nas osób ogląda, bo ty streama robisz, czy po prostu odcinek?
Odcinek po prostu taki.
A.
Ej, ej, no najlepiej live robić.
I tutaj są takie... Jak wbije godzina, to będzie pokazywać, że godzina.
Live i streamy.
Dobra, streamka potem zrobimy.
Ale to chyba... Ale, no to go, ale godzinnego to chyba odcinka z normalnego nie robisz, nie?
Nie robię, ja tak maksymalnie, nie wiem, z pół godziny zależy.
No.
Kurde, mam mało HP strasznie.
Ja też, ja mam 21.
Cholera.
A ja mam 0.
A ty masz 0, Czaki, się nie żyjesz.
Ty je. Ej, no ty. Ej, no Oskar, weź tego.
Kogo mam wziąć?
Medyka.
Medyka, dobra, jak umrę.
Będzie mi poketował.
Ej, coś dostałem, coś dostałem. Trzeci stopień, kolejna kopia. Kopię mam.
Wow.
A co to jest trzeci stopień?
Dobra, biorę quick fix. No taka broń do tego, do Pyra.
Idziemy na nich.
A.
Cholera, no co mnie tak nos swędzi?
O kurna.
Chłopaki, uważajcie lepiej.
Ej, mini kryty mam. Miałem właściwie.
Dobra, chodź, chodź. Andrzej, chodź.
Lecę.
Wracaj się, wracaj, chodź, chodź. Chodź tędy, chodź tędy. Idziemy tędy, okej?
Dawaj, no, dawaj. Dobra, to jest zwykła sygnałówka.
Ty lubisz zwykłą sygnałówkę?
Dobra, ja...
Poczekajcie.
Wjeżdżamy tam, wjeżdżamy tam.
Nie. Dawać!
Kurde, zabił mnie.
Dobra, nie szkodzi.
To jakiego Medigana wziąć? Stokowego czy Quick Fixa, jak myślicie?
Quick fix, quick fix.
Dobra, biorę Quick Fix.
Ta na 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 na. Aha, miałem już memy pychy. Miałem memy pychy, ale oczywiście musiałem umrzeć, jak zwykle.
Czakisiu? A twój dziadek żyje, czy nie żyje? Ten drugi.
Ale który? Bo ja...
Żyję.
A, dobra, rozumiem.
A!
Idziemy.
Am, am, am.
Andrzej, już mogę się tradować.
O!
Tylko nie wiem, czy ci oddać te okularki ci, bo ja używam je często. To są moje ulubione okularki, więc nie wiem.
Ej, no będę spajem gaming.
O! O! Straszak, o Jezu.
Dobra, idę cię leczyć, idę cię leczyć.
Dobra.
Będę spajem.
Andrzej, wjeżdżamy tam, dawaj, dawaj.
Będę spajem, będę spajem.
Odpalam ci Ubera, odpalam ci Ubera.
Dobra. O.
No wejdźcie spaju.
Biję ich z Blutsaugera. O, nadchodzi, nadchodzi, nadchodzi. Kurde, dobra, ja chyba wezmę Solda, muszę Solda wziąć, chłopaki. Bo Sold...
Przejmuję, przejmuję. O, nie przejąłem.
Jeszcze i tak 4 minuty zostały.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy chcecie takie odcinki jak granie z Żurkiem, czy granie z Czakim i Andrzejem. I co, jak tam chłopaki dogadaliście się? Bo to dopiero się poznaliśmy.
W jakim sensie?
I co, jak tam dogadywujecie się chłopaki?
No, nawet.
No.
O kurde, Blue, ej, ambasador Australium.
Dostałeś?
Nie, ambasador Australium tutaj chłop leży od innego, ten, niech jakiś pies to weźmie szybko.
Dobra.
Normalnie Australium.
Dobra. Dobra, poczekajcie. Poczekaj na punkt. Tyle trafiłem.
Wróciłem po krótkiej przerwie. Andrzej, ja wstawiłem niedawno takiego posta, poznajcie mojego pieska. Ty, Czaki,
E?
No.
zobaczyłeś.
No, ja patrzyłem.
I napisałeś odiś.
Ja jeszcze nie.
No, odejść, odejść.
Ja widziałem twój filmik, Czakisiu, na YouTubie, jak twój pies się rozciągał, bo ty miałeś psa.
No miałem.
Jaka to rasa jest? Jaka to rasa była?
Jack Terrier.
Erigiel?
Nie, Jack T. Na Jack, na...
Spy! Spy! Tu biega spy.
Tak!
Biorę żołnierza, biorę żołnierza. A nie, jednak to nie go zabiję.
Zabiłem trzech naraz, chłopie, ja trzech naraz zabiłem.
Ubera chłop ma. On ma Ubera!
Dobra, ja trzech naraz zabiłem. A wy lubicie stok rakietnicy, czy tak nie za bardzo? Bo ja kocham, to jest dobra broń bardzo.
Ja kocham. Ja kocham, ja bardzo dużo.
Jaką bronią?
Stok rakietnica.
No nawet, no nawet.
Rozwalam. O Jezu, o Jezu, tutaj ktoś pułapkę zostawił, chłop. I się sam wysadził, nie mogę. <laughs> Sam się wysadził.
Boże.
Przejmujemy chyba, przejmujemy. Dobra, ja przejmuję, przejmuję.
Czaki, ja marzę, żeby mieć strzelającą gwiazdę. Taki reskin.
No, ona jest dobra.
Tak, reskin machiny to jest moim zdaniem najlepsza snajpa. O, tu jest spy, tu jest spy. Chodź tu, szpaju. Uciekł, uciekł. Dobra, wjeżdżamy tam, chłopaki, wjeżdżamy. Ja...
Ale strzelająca gwiazda to przecież reskin.
Tak, to tylko reskin machiny. Słyszałem.
Nie macie machiny?
Ja miałem, ale usunąłem.
Ja nie mam. Ja ją przez... Ale nie pamiętam, co z nią zrobiłem.
Ja mam machinę.
Ja lubię zabawkę zawodowca często używać, bo mi się podoba efekt, że gościowi łeb wtedy ucina, kiedy dajesz headshota, pamiętasz?
No.
No.
To mi się ten efekt najbardziej podoba, że jak strzelisz gościa w łeb, to mu łeb odpada jakby. Spaj!
O Boże, minuta została niecała.
Gościu się sam wysadził, nie mogę. Dobra.
5 HP ginę. Ej, poczekajcie, ej, no ja tu napiszę do taty.
Totalnie nie ma tutaj żadnego szpiega. Jezus Maria.
Twój pies Chucky?
Zaraz mnie wykryją.
Jak się twój piesek nazywał wtedy?
Jest, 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 jest.
Paddy to nazywa.
Jak? Powtórz?
Paddy, on się nazywa.
Adi?
No.
No to fajnie. W końcu odebrałem moją nagrodę. W końcu
No nie!
mam już na co użyć tutaj.
A, ja się nie... A nie, odrodzę się, dobra. Ej, na przygotowaniu to chyba się dosłownie... Nie pamiętam, żeby ktoś się tak jakoś specjalnie aż tak zabijał.
Jest, mam wyrzutnię rakiet taką Australium, jakby wygląda. Łowcę smoków mam.
Co?
Tak, mam łowcę smoków. Wyślę wam screena.
Spoko.
Jakim cudem ty dostałeś Australiuma?
To jest taki Australium dla nubów jakby.
Nie, tylko on...
Aha.
Pierwowzór. A nie, bo on ma ten kolor ma.
Dobra, teraz mi stać na, żebym kupił takie trzy fajne barwy wojenne.
Wow.
Ej, no, ty no. Taki zrób se level.
To się już zaczyna? Okej. O Jezu. Widzę blue.
No,
Uciekać.
Co mi wypadnie z skrzynki? Zobaczmy. O, fajna barwa.
help me.
To trochę uzbieram tych barw wojennych. Ło, kolejna barwa wojenna. Ale fajne barwy wojenne mi wpadają w ręce.
Jezu. To ty masz fajnie, jak dostajesz barwy wojenne. Ja żadnej nie mam.
Mam trzy barwy wojenne. Mogę teraz je założyć na coś.
No daj. No daj.
Dobra, założę sobie na...
Daj mi jedną.
Misiu, graj.
Daj.
Poczekajcie chwilę, chłopaki, nakładam na coś. Dobra, mógłbym sobie na...
Graj, graj. Chłopie, rundę marnujesz, Oskar.
No dobra, czekaj chwilę, nałożę tylko te barwy wojenne i już idę do was. Na co tutaj założyć? Dobra, to sobie na czarną skrzynkę założę.
O, da. Szybko, w niego walnij. O!
Dobra, mam czarną skrzynkę. Teraz sobie na Uber piłę nałożę.
Jakim ty cudem tak szybko to otrzymujesz?
Pomocy, pomocy!
No, czekajcie chwilę, chłopaki, tylko nałożę to na Uber piłę nałożę.
Ej. Ej, ale będą zdradź swój sekret. Jakim cudem ty tyle tego dostajesz?
Bo zrobiłem kontrakt, ten Mercery World. I wtedy ja zrobiłem ten...
Dobra, gdzie się robi te kontrakty?
No, musisz kliknąć F2.
Dawaj to, F2, pokaż mi F2.
Czekaj, nakładam jeszcze ostatnią barwę wojenną.
Nie, dobra, do Pyro. Prześlij kontrakt.
Odtłuszczacz czy rewolwer, nie wiem, na co nałożyć tą ostatnią barwę.
Zatwierdzony. Aha!
No i teraz musisz robić.
Ukończyłem pierwszy kontrakt, jakim cudem? Okej?
To
Okay?
możliwe.
Nie, to rozpałki nie chcę. Smoczej furii nie chcę.
Ej, pomocy, pomóżcie mi!
Dobra, ja już okładam na nóż, na tą nowszą. Dobra, nakładam na nóż.
I teraz już mi nie musi. Pomocy, ma 11 HP.
Dobra, mam już to.
No i dupa, ginę.
Dobra, czekajcie, chłopaki, tylko jeszcze zrobię tutaj to. Nałożę te barwy wojenne. Najpierw wezmę w użyciu, co tutaj jeszcze wziąłem.
Ja biorę Enga, nie wiem jak to.
Tutaj jeszcze na czarną skrzynkę, ale na razie wolę zagrać z tym stokowym. Dobra, jeszcze.
Dobra, co ja mam w tym kontrakcie zrobić? Chwilę.
Chodzi mi o Mercery Park.
A, zabić smoczą furią. Aha, spoko.
On taki Australium dla nubów, można powiedzieć. To wygląda jak taki Australium trochę. Australium.
Kurde, jakie to są te chojraki. Tchórzliwe psy.
Mam Kukri Curiosum, teraz jestem naprawdę bogatym graczem, nie żartuję, nie ma żartów już. Dobra, wezmę sobie Spaja. I ja i tak mam najwięcej godzin na Spaju, więc ważne, bo ja jestem Spy mainem. Powoli robię się Soldier mainem.
Jezu.
Dobra, patrzcie, jak to się robi, jak spajczykować.
Ja to jestem tak najbardziej, to jestem medic mainem.
Kurde, you fail.
Aha.
Jaką mam kampę, nice.
No i dobra, no i kontraktu nie zrobiłem, dobra.
Ja
Pomożecie mi, bo ja mam jakoś...
marzę, żeby mieć taką drwinę
Dobra, ja chcę... Aha, Mercenary Park.
o imieniu Gorączka Disco.
No wiem, ja też mam takie, znaczy nie mam, no.
Ej, no Oskar, dawaj ten filmik na YouTube'a.
Dobra, jeszcze troszkę niech się nagra.
A. Dobra.
Jak sobie troszkę pieniędzy uzbieram, bo dzisiaj sobie doładowałem 20 zł, ale nie było mi jeszcze stać na drwinę. Może na jedną, ale mi się ona nie podobała.
Oskar!
Tak?
Rób streamy i live'y, to wtedy dostaniesz pieniądze.
Serio?
Tak. Wtedy będziesz dostawał częściej.
Dobra.